Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Vlogmas 2021. Dzisiaj przychodzę do Was z propozycjami stylizacji świątecznych. Mam nadzieję, że Was zainspiruję i pomogę w wyborze ubrania na ten wyjątkowy czas. Propozycja pierwsza będzie to sukienka w kolorze butelkowej zieleni, która jest uszyta z weluru. Jak widzicie, ma takie charakterystyczne bufiaste rękawy. Jeśli chodzi o dekolt, jest taki wykończony właśnie stójką, jest wyższy, taki półgolfik, mogłabym powiedzieć. Do tej stylizacji dodałam długi naszyjnik z Sinsaya, z kalendarza adwentowego swoją drogą, który właśnie tutaj delikatnie wysmukla miejsce przy szyi. Ta stójka jest bardzo komfortowa, nie ciśnie, więc materiał jest też bardzo, bardzo wygodny i komfortowy. Sukienka jest z typu tych sukienek bardziej przylegających, taka ala tuba. Możecie ją na wysokości talii przewiązać paskiem, który jest do niej dołączony. Ogólnie przylega, ale nie odznaczają się tutaj żadne fałdki, mimo tego, że nie mam super płaskiego brzucha, czułam się w niej bardzo komfortowo. Sukienka pochodzi ze sklepu internetowego Magmac lub Magmac. Nie wiem, jak się wymawia nazwę tego sklepu, ale jest to jedna z najnowszych sukienek, która zagościła w ostatnim czasie w mojej szafie. Moją drugą propozycją stylizacji na święta będzie stylizacja ze spódnicą w kratę. Krata jest bardzo charakterystycznym wzorem właśnie świątecznym, kojarzącym się ze świętami. Postanowiłam sobie taką zamówić na Vinted. Przewertowałam wszystkie propozycje i stanęło właśnie na takiej kopertowej spódnicy, którą połączyłam z czarnymi rajstopami lekko kryjącymi, kozakami takimi sięgającymi przed kolano, no i z takim bieliźnianym białym topem, który jest wykończony właśnie koronką. Oczywiście, żeby nie było zbyt chłodno w samym topie, narzuciłam na siebie kremowy, ażurowy sweterek zapinany na guziczki. Stylizacja jest bardzo taka stonowana, wydaje mi się, że każdej z nas będzie pasowała. Spódnica robi tutaj całą robotę, więc wystarczy na okres świąteczny w moim odczuciu zaopatrzyć się właśnie w taką kratę i będzie stylizacja super świąteczna. Moją trzecią propozycją będzie również stylizacja ze spódnicą, taka bardziej może na uczennicę.
Troszeczkę się tutaj pobawiłam tą stylizacją, ponieważ jak widzicie wybrałam do niej buty takie cięższe z łańcuchami. Spódnica jest plisowana, wykonana z ekoskóry. Założyłam tutaj również białą koszulę, którą zapięłam pod samą szyję i dodatkowo jeszcze taką zwykłą tasiemkę satynową docięłam sobie z po prostu moich zasobów pasmanteryjnych i dzięki niej zawiązałam sobie pod szyją również taką kokardę. Na tą białą koszulę, jak widzicie, nakładam teraz beżowy, wełniany sweter, który jest bardziej przylegający. Kołnierzyk jest zapięty pod samą szyję, mankiety postanowiłam wyeksponować, wyciągnęłam je właśnie poza rękaw swetra. I tutaj właśnie docięłam sobie tą moją tasiemkę na odpowiednią długość, zawiązałam kokardę i wyłożyłam kołnierzyk na ten sweterek. Tak się to prezentuje. Kokarda fajnie współgra z dolną częścią stylizacji. Do spódnicy włożyłam, jak widzicie, tutaj koszulę, żeby nic nie wystawało, a sweterek też troszeczkę zbluzowałam, podgięłam do wewnątrz, żeby go troszeczkę skrócić. Tak prezentuje się cała stylizacja, która w moim odczuciu bardzo mi się podoba. Tutaj można by było jeszcze zaszaleć z rajstopami, z takim wzorkiem w delikatne kropeczki, również w kolorze czarnym. Myślę, że też fajnie by się tutaj to wszystko zgrywało. Moja czwarta propozycja to propozycja stylizacji z kulotami. Kuloty uszyłam sama. Jest to wykrój, który pochodzi od strefy kroju i szycia. Kuloty uszyłam sama. Mam aż 3 pary w swojej szafie właśnie tych kulotów. Do tej stylizacji wybrałam kuloty w kolorze czarnym, klasycznym. Dobrałam do nich białą koszulę w stylu retro. Koszula jest naprawdę vintage, ma poduszki na ramionach. Koszulę włożyłam w spodnie i na tą koszulę właśnie nałożyłam taki dzianinowy bezrękawnik. Możecie też nałożyć taki bezrękawnik w kolorze czarnym, kremowym, szarym, więc tutaj wszystko zależy od tego, jakie macie zasoby w szafie. Ja ostatnio bardzo polubiłam takie bezrękawniki, bo dają bardzo dużo możliwości i też taką dodatkową warstwę ciepła, więc widzicie, że praktycznie ta sama baza, ale zmieniona kamizelka Inny kolor kamizelki sprawia, że stylówki wyglądają zupełnie różnie. Więc mam nadzieję, że któraś z tych propozycji Was zainspiruje i wpadła Wam w oko. Piąta propozycja będzie to propozycja w 100% uszyta przeze mnie na bazie wykrojów strefy kroju i szycia. Mam na sobie kuloty Kiara oraz bluzkę Shine w kolorze kremowym oraz beżowym. Wykrój tak bardzo mi się spodobał, że odszyłam aż dwie sztuki. Ta ciemniejsza jest uszyta ze swetrówki i zupełnie inaczej układa się na ramionach, jest bardziej swobodna. Ta kremowa zaś jest troszeczkę bardziej sztywna, ale jak widzicie również elegancko się prezentuje, więc taki zestaw jest jednym z moich ulubionych w ostatnim czasie. A propozycja szósta jest to sukienka Honorata w krwisto-czerwonym kolorze, w której film z szycia krok po kroku jest na moim kanale. Sukienka jest bardzo taka charakterna, ma kieszenie, ma rękawy z bufiastym ramieniem oraz dekolt taki wykończony w serek, więc jest to w moim odczuciu sukienka bardzo elegancka, nadająca się na takie właśnie rodzinne uroczystości jak chociażby święta. Jeszcze w takim kolorze czerwieni tym bardziej akcentuje tą okoliczność, więc mam nadzieję, że któraś z tych propozycji wpadła Wam w oko. Starałam się tutaj różnorodnie podejść do tematu. Dajcie koniecznie znać, która stylizacja Wam się najbardziej spodobała, a z tego miejsca dziękuję Wam serdecznie za uwagę i mam nadzieję, że widzimy się niebawem w kolejnych filmach. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.